A wy kurwa, ja pokażę wam, jak wygrać te popierdolone auto w łatwy sposób. Istnieją trzy sposoby. Pierwszy to wygrać ościwie, drugi to poprosić znajomego, żeby dał nam wygrać, a trzeci to mój własny sposób. No ale skończmy te pierdolenie i przejdźmy do rzeczy. Aby je zdobyć potrzeba 3 dni. Musimy codziennie przez 3 dni zająć przynajmniej trzecie miejsce. Ja to zrobiłem tak, że podczas wyścigu zrobiłem postą sesję i taki oto sposób, żem 3 razy wygrał. Aby zrobić postą sesję, wystarczy wejść na pulpit, a potem włączyć monitor zasobów, następnie znaleźć GTA i kliknąć prawy przycisk myszy, następnie wybrać wstrzymaj proces i poczekać 10 sekund, następnie kliknąć prawy przycisk myszy i wybrać znów proces, potem wchodzimy do GTA i powinno wszystkich wyjebać. Teraz wystarczy dojechać do mety i następnego dnia ponowić czynność. Jak widać, wyjebało wszystkich, więc ja wracam następnego dnia. Teraz tylko zostaje wygrać ostatni wyścig. Pierwszy wyścig zaliczyłem pierwszego dnia, ale nie nagrałem tego, bo tylko sprawdzałem, czy to działa. Jak widać, działa. Niestety nie wiem, czy zawsze takie zadanie będzie i chuj mnie to obchodzi, bo ja zawsze znajdę jakiś zjebany sposób, żeby to wygrać, ale jak będzie podobne, to przynajmniej wiecie, jak wygrać. Możliwe, że będzie trzeba zająć kiedyś pierwsze miejsce. Oczywiście, żeby nie było, próbowałem wygrać bez oszotwa, ale mi nie wysło. Jak wam też coś nie pójdzie, to robicie postą sesję i dojeżdżacie do mety. Nie ma sensu, żebym pokazywał znowu, jak robię postą sesję, więc pokażę tylko, że pozbyłem się graczy. Teraz tylko dojechać do mety i auto moje.
Yeah, I heard you look good in a sundress.
Teraz to se wchodzicie i odbieracie auto, a potem możecie cieszyć się swoim złomem.
I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah, they say she's too hot.
Tak wygląda złom, którego Rzym wygrał w właściwy sposób. I chuj z tym, że ledwo jeździ, tylko wtedy, kiedy go pchasz, ważne, że jedzie, może kiedyś darzą coś lepszego, ale jebać to, ja spierdalam, czytał syntezator mowy.
She was sent from the heavens.